Burmistrz Leśnej zwraca się z prośbą do wszystkich mieszkańców naszego subregionu, którzy mają jakiekolwiek zdjęcia lub materiały dotyczące leśniańskiego Dolwisu, aby udostępnili je lub wypożyczyli do stworzenia wystawy poświęconej zakładowi.
Przez ostatnie sto lat jednym z najważniejszych miejsc w, w Leśnej, wcześniej w Marklisie, były zakłady Concordii, później znane jako zakłady Dolwisu. Miesiąc temu otrzymaliśmy informację, że Fundacja Dziki Zachód, znajdująca się tutaj na terenie naszej gminy, zresztą przy sporej współpracy tutaj urzędu i merytorycznie, i pod względem takim organizacyjnym, chcemy przypomnieć, jak wielką wagę dla lokalnej tożsamości mają zakłady Dolwisu, dlatego że właściwie nie ma chyba tutaj rodziny, w której ktokolwiek nie pracowałby, chociaż przez jakiś okres w tych zakładach. No była to taka, ja czasami używam takiego sformułowania, matka żywicielka, tak? Dzisiaj jej tutaj puste mury straszą, może kiedyś uda się ożywić, natomiast pomysłem, tutaj główną pomysłodawczynią jest Ania Hernik z Fundacji Dziki Zachód i Ania jako koordynatorka zaprasza wszystkich do tego, żebyśmy na początek przywrócili takie żywe wspomnienie o zakładach Dolwisu. I dlatego zbieramy zdjęcia, zbieramy wspomnienia, zbieramy różnego rodzaju dokumenty, a nawet takie artefakty typu stary motek, tak, z, z maszyny włókienniczej. Jeżeli ktoś chciałby włączyć się do przywrócenia tej, tego wspomnienia, no to serdecznie zapraszamy do kontaktu z urzędem, z referatem społecznym. Tam są osoby oddelegowane do tego, żeby ten projekt współtworzyć i pomagać Fundacji Dziki Zachód w jego realizacji.
Z materiałami można zgłaszać się do Anny Hernik reprezentującej Fundację Dziki Zachód z Leśnej, która realizować będzie projekt historyczny dotyczący byłych zakładów Dolwis, finansowany z Funduszu Inicjatyw Obywatelskich. Kontakt pod numerem telefonu pięćset siedem, pięćset dwadzieścia dwa, pięćset czterdzieści dwa.